Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, 9 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Spróbujmy skoncentrować się na dzisiejszym pierwszym czytaniu z księgi proroka Daniela. Mowa jest o uwolnieniu trzech młodzieńców z pieca ognistego: Szadrak, Meszak i Abednego. Okazuje się, że król zmuszał do tego, żeby oddawać cześć jego Bogu, takiemu posągowi ulanemu ze złota. Ponieważ Szadrak, Meszak i Abednego nie chcieli tego zrobić, odmówili, powiedzieli, że są w stanie nawet ponieść śmierć, ale nie zdradzą swojego Boga. Wierzą tylko swojemu jedynemu Bogu i tylko Jemu będą oddawali cześć. I król tak bardzo się zezłościł, kazał rozpalić siedmiokrotnie bardziej niż potrzeba piec, żeby tam wrzucić do tego rozpalanego pieca właśnie tych trzech młodzieńców. Co więcej, kazał związać ich najsilniejszym żołnierzom ze swojego wojska i tam wrzucili właśnie do tego pieca, rozżarzonego pieca ognistego. Okazuje się, że ich ciało było nienaruszone, ich ubranie nie było spalone, włosy nie były zwęglone, ale jest jednak coś, co tam w tym ognistym piecu spłonęło. Otóż były to więzy. To wszystko, co ich krępowało, to zostało spalone. Pozostałe części ciała i ubioru były nienaruszone. Okazuje się, że tak to właśnie jest, że kiedy jesteśmy w opałach, w trudnej sytuacji, kiedy Pan Bóg przychodzi nam z pomocą, wtedy właśnie, kiedy wychwalamy Pana, kiedy nie ulegamy rozpaczy, Pan Bóg wyzwala nas. I również być może w Twoim życiu też tak jest, że jesteś w opałach i jest Ci niekiedy bardzo ciężko i wydaje się, że sytuacja jest beznadziejna. To jednak ufaj Panu i zobaczysz, że właśnie w tym momencie możesz być człowiekiem najbardziej wolnym. Bo patrząc na dzisiejszą Ewangelię, kiedy Jezus wyrzuca faryzeuszom i uczonym w piśmie, mówi im o prawdziwym zniewoleniu. To jest prawdą, że ktoś może nie mieć kajdanek na swoich dłoniach, może nie być skrępowany jakimś łańcuchem, a może być niewolnikiem, może być niewolnikiem swojego grzechu. I Pan Bóg chce, żebyśmy przychodzili do Niego, żebyśmy oddawali Mu wszystkie skrępowane ręce, nogi, a przede wszystkim serce, a przede wszystkim umysł i duszę, żebyśmy to wszystko Mu oddawali.
Pomimo, że czujemy się po prostu spaleni, czasem może ze wstydu, czasem po prostu czujemy, że płoniemy wewnątrz czy na zewnątrz. Jesteśmy nienaruszeni, wprost przeciwnie, jeszcze bardziej umocnieni, natomiast nasze więzy są zerwane. I dlatego, kochani, życzę wam, abyście tak jak ci młodzieńcy w rozpalonym piecu, tak jak w swoim życiu, w tej trudnej sytuacji, byście wychwalali Pana, a wówczas On okaże swoją wielką chwałę i wyzwoli was z grzechu do wolności. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.